Siema, witajcie, ja jestem Filip, dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Znowu oczywiście pewnie zastanawiacie się... <coughs> Pewnie się zastanawiacie, czemu jestem pingwinem. Bo sobie wziąłem od takiego youtubera Stewarda. Tak, Stu. Oczywiście. Oczywiście, jakby ktoś nie wiedział. Jeżeli ci on właśnie spodoba, stawcie łapkę w górę, lajka pod tym kanałem. Subika jeszcze raz. I potem, jak widzicie, za moim. I zostawcie jeszcze raz subskrypcję i lajka pod tym kanałem. Napiszcie komentarz oczywiście. Także bez przedłużania my lecimy już. Sobie wziąłem niechcący game moda. Sobie mogę zmienić. Napisałem już moje lodowisko. Patrzcie. Patrzcie, widzicie, czemu tutaj w Minecrafcie śnieg pada? Patrzcie, jeszcze de patrzcie, deszcz ze śniegiem normalnie. I patrzcie na te drzewa, patrzcie na te drzewa tutaj, patrzcie na to. Patrzcie na te drzewa w ogóle. Te drzewa w ogóle jakby zamarzły. A jeszcze mi na balkonie rośnie ten. Na balkonie mi rośnie ten śnieg. Dobra, także słuchajcie, schodzi, ja schodzę na dół. Oczywiście znalazłem swoje miasto. Swój dom sobie znalazłem, jakby coś.
Rzecz jasna czerwony. Teraz można ją zabrać i ustawić na którymś z londyńskich.
W sumie spoko. W sumie mogę...
O, jaki gruśny.
No, fajne. W sumie sobie normalnie patrzcie. Tutaj, tutaj jest ten lód. To jest lód. Można sobie tak jakby po nim przejść. No ale ten... Taką mogę sobie skoczyć. Będzie jep! Plum. Widzicie?
Tiptree we wschodniej Anglii. Rodzina Wilkinów uprawia tu ziemię od ponad a od stu dwudziestu pięciu przerabia owoce na dżem.
Uuu.
Dyrektor Chris Newman zarządza ponad czterystoma hektarami pól.
Płyń do góry, no kurde. Ja się zablokowałem, ale to nic.
No pigwa, nie gruszka.
Czekajcie. Co?
Pigwa.
Pigwa?
Myślałem, że gruszka.
Pixra. Dobra, myślałem, że Pixar. Dobra, słuchajcie, biegnę do domu. Ło, co tu się stało? Dobra, nieważne. Dobra, jesteśmy w moim domu.
Z każdego drzewa uzyskuje się prawie sto kilogramów owoców.
To jest mój domek. Jeszcze na balkonie mi coś rośnie.
Świeżość, więc zaraz po zebraniu wysyła się je do przetwórni, na szczęście są całkiem blisko.
O Boże. Crafting table.
Kłopot w tym, że pigwy są kwaśne, mają twardy miąższ i grubą skórę, więc najpierw trzeba je obrać.
Ta maszyna obiera dziesięć kilogramów owoców w dwie minuty.
Sobie, sobie trochę takiego, takie cztery.
Potem zmiękcza się je w gorącej wodzie.
Takie będę musiał coś takiego innego zrobić.
Usuwa gniazda nasienne i kroi na ćwiartki.
Te schody będziemy musieli zburzyć. A wiecie czemu? Bo ja będę robił jakieś takie nowe.
Oczyszczone owoce tnie się na ośmiu milimetrów.
Dobra, zburzymy. Tutaj jeszcze zburzymy.
Czas przekształcić owoce w dżem.
Dobra, te. Sobie tutaj ze śniegu. Okej, tu jeszcze takiego...
Starannie odłożoną ilość krajanki dodaje się do posłodzonej wody.
Takie o, mógłbym zrobić.
Tajemnica tego dżemu nie kryje się w składnikach, lecz w sposobie ich obróbki.
Kurde, powinienem jeszcze...
Wszystko odbywa się w tych kotłach.
Dajcie mi jeszcze chociaż.
Gotowane we właściwej temperaturze owoce uwalniają węglowodan zwany pektyną. Pektyna to naturalny środek żelujący, więc dżem zmienia się w galaretkę, mówi dyrektor Walter Scott.
Cholera. Źle to zrobiłem.
Dżem gotujemy w temperaturze stu pięciu stopni Celsjusza. W tej temperaturze nasycenie cukrem wynosi około sześćdziesiąt siedem procent, a pektyna zaczyna krzepnąć.
Kurde, źle to zrobiłem. Kurde, mogłem to tako...
Światła zmienia się z żółtej miazgi w czerwony dżem.
O.
Czas napełnić słoiki. Gorący dżem tłoczy się do słoików, których krawędzie sterylizuje się płomieniami.
Kurde, co jakby to teraz zrobić? Tak o jakoś?
Po nałożeniu na
Nie no, takiego to się nie dostanę, ej.
słoiki chłodzi się. Kurczące się powietrze zasysa i uszczelnia zakręt.
Kurde.
Po przyklejeniu etykietek dżem jest prawie gotowy do wysyłki.
Noc? Nie, myślałem, że noc się zrobiła.
Najpierw jednak
Kurde, jakby to teraz zrobić?
oraz kwasowość. Na końcu ocenia się trzy cechy jakościowe.
Czekajcie. Zrobię wszystko i się słyszymy. Okej, słuchajcie, jestem już. Także mi się udało. Kurde, co tu się stało? Ja pierniczę, ej. Nie, to jest jakaś przesada. Patrzcie, co tu się stało, ty! Nie, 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 tak na pewno nie będzie. No ty kurde. Ten śnieg głupi. Dobra, mam... Mam kilka śnieżek.
Zgubiony smartfon, smartfon na kartę. Jest mnóstwo powodów, żeby kupić w Orange nowego smartfona bez abonamentu w ratach Xiaomi dziesięć T pięć G w supercenie.
O, zajebiście, pa.
Zapraszamy do salonów.
Dobra, idziemy na dół.
trzysta koni mechanicznych. Od zera do setki w siedem sekund. Hybryda plug-in.
Napęd na cztery koła. To technologia, która daje przewagę i mnóstwo przyjemności z jazdy.
Wow.
Nie każdego stać na coś takiego.
O krowa, o krówka, jepa. Rzucamy w krowę. E, fajnie.
No, no.
Teraz już od osiemset dziewięćdziesięciu netto miesięcznie.
Kurde. Mam węgiel, mam węgiel. Kurde, COVID.
No, no.
Dobra, wchodzimy do domu. Kurde, muszę się ogrzać.
Ona w ogóle, ona w ogóle nie powinna mieć dzieci, ona w ogóle powinna być sama.
Muszę się jakoś ogrzać, bo mi zimno jest. Ej, w sumie to jest taka fajna skrytka, patrzcie, można się schować. Pa, można się schować, pa.
No tak.
I nic nie widać, widzicie? Nic kompletnie nie widać, pa.
Tak jest.
Widzicie?
No.
Widzicie? Ja się tak mogę schować. Się to zniszczę.
No, no.
Widzicie, widzicie? Nic nie widać, widzicie?
No.
Schowałem się tu. Żeby nie było widać.
No.
No dobra, może stąd wyjdę, bo to nie jest śmieszne. Dobra. Yy, dobra. Może kamieniem tu tako zakryję. Żeby nie było. O, dobra. To jest w ogóle też taka fajna skrytka.
Mm.
Na chowanie się, ale dobra.
No.
Ja tu gdzieś sobie gdzieś też jakiś piec postawię. Mam tu piec? Mam piec, patrzcie. Tutaj sobie postawię, o.
Mm. Tak.
Przestało już? Przestało!
No.
Okej. Przestał śnieg już padać. Kurde, ty. Patrzcie, tutaj drzewo, tutaj wszystko topnie, patrzcie. Patrzcie, to tutaj, jak widzicie, tutaj o.
No tak.
Patrzcie, tutaj, to, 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 to tutaj, tutaj wszystko, to już tutaj wszystko topnie. Ja nie mogę, nie wiedziałem, ty. Czy ja jedę na dół?
A ma drona.
No fajne, no.
No co widziałeś?
Fajne. Drona ma fajnego, no.
Mm.
Nie, dobra. Ten piec sobie wezmę. Tutaj wszystko już zaczyna topnieć. Czy ja wejdę, pójdę na swój dach. Na swój dach pójdę.
Do swojego pieca pójdę coś upiec. Hmm. No dobra. <clears throat> Tutaj się smaży. Oczywiście jak... Ja się oczywiście jeszcze muszę się ogrzeć przy tym piecu.
Co ty chcesz? Fajki, tak?
Ja chcę, tato, ten coś...
Co? Po papierosy idę mamie.
Snickersa dla... Snickersa dla mnie.
Tu masz wachelki.
Snickersa. Słuchajcie. To muszę się ogrzeć przy tym piecu. Bo mi jest strasznie zimno po tym, po tej wodzie. A jak słyszałem, że pingwiny to nie marzną aż tak.
Za dobroć.
Bym tak powiedział. Dobra, już się chyba wysuszyłem, jestem już suchy.
Za dobroć.
Mm.
To jest to.
O, upiekło się. Zajebiście, dobra. Mam już steki upieczone. Otwórz te drzwi. Jeszcze tu więcej? Kurde, ty. Ja wiem, że taka zima jest, ty. Dobra, zbieramy. Trzeba zacząć od zim zimowe porządki jakoś tak. Tu się już zaczyna gasić. Ała. Kurde, dobra. Dobra, idę. Idę na wyprawę na razie. Wiem, że jeszcze zbroi nie mam, ale... Wiem, że jeszcze zbrojki nie mam, ale... Dopiero będziecie mogli to zobaczyć w następnym odcinku. Czy da się tam w ogóle doskoczyć? Czekajcie, pa. Uu! Nie, nie da się. Czyli chyba muszę się tak rozbiec. Lecimy. Aj. Czekajcie. Lecimy. Wow! Ała, no. Nie no dobra, nie da mi się. Nie, dobra, idziemy stąd. Idziemy na wyprawę. Co, tu zaskoczę. Idziemy na wyprawę. Dobra. Skaczę po domku, skaczę jak małpa. No tutaj gdzieś sobie stanę. Co tam jest?
No ja bym się na przykład bała.
Kurde, lawa. Nie, dobra, ja tam nie idę. Dobra, pójdę do domu. Pójdę i może, że wrócę na chatę. Nie chcę, nie, bo ja zginę w nocy i będzie dopiero coś.
O Boże. O, jestem w końcu. Czemu tutaj w ogóle trawa rośnie? Dobra, nieważne. To. Dirt, jak zwykle. Wejdziemy do mojego domu. Ja powinienem tutaj sobie ten stół wy wybudować. To wiem, co zrobię. Wyniżę to. Cholera. Źle zrobiłem. Dobra. Mm. Dobra. Mm. Raz tu, raz, dwa, trzy. Mm, Okej. Okay. Powinienem sobie jeszcze zrobić. Dajcie mi jeszcze trochę. Yy. Gdzie by tu... Dobra, niech to tako chyba będzie. Albo nie. Tak, tak, tak. Okej, jak to, jak to oceniacie, powiedzcie. Napiszcie w komentarzu, jak wy to oceniacie. Dobra, idę do, tutaj do tej skrzyneczki. Mam dziesięć takich bloków, to <coughs> powinienem sobie zrobić jeszcze ten tutaj stół. A stół to wiem, z czego zrobię. Ja sobie kamienny ten miecz zrobię. Kamienny miecz sobie zrobię jakby coś. Powinienem tu gdzieś mieć ten stół. Wiecie czego ja zap- zapomniałem sobie stołu zrobić. Poczekajcie, zrobię stół i, se- i się słyszymy. Okej, słuchajcie, jestem już. Zrobiłem sobie już wszystko. Co miałem na ochotę, ochotę, pokażę wam. Ała. Patrzcie tutaj. Tutaj są moje, tu jest mój stół. No dobra, zapomniałem chyba.
No ale on coś z tym zrobił?
Gdzie to jest? O. To będzie mój. To, to stół jest mój, to jest mój stół. Gdzie? Siedzę sobie przy stole.
No.
Siedzę sobie tak przy stole. Jest dobrze.
No.
Czekajcie. O, dobra. Mogę też sobie torta zrobić, ale... Wiecie, zrobię sobie torta. Tort sobie wezmę, oczywiście. Mm. Cake, cake. Gdzie jest tort? Jest tort. Mm. Dobra. Jak się siedzi na tym stole? O, dobra. Tylko tutaj będę siedział. Także spoczko. Okej. Także jeszcze sobie tego game moda włączę. Dobra. No i chyba... No i chyba będzie też dobrze, skoro sobie tak zrobiłem. Także nie jest aż tak źle. Zjem sobie. No tutaj ten kamienny ten, ten miecz. Wejść. Ta gra jest zjebana czasami. Zjebana. Dobra, ja idę do mojego, ja idę sobie wyjść trochę. Sobie trochę drewnie, drewienka sobie jeszcze trochę pozbieram. Dobra, już. Wszystko rośnie. W moim domu to się wiele dzieje. Ała! Kurw, te schody są zjebane czasami. Czekaj, bo mają to zniszczyć. Nie, to nie powinienem to zniszczyć. Ła! Cholera. Tak jest zrąbana czasami. Ech, dobra. Mm. Może co za moje nasionko tu robi? Jep, wyrzucam. Tu też. Nie chcę tego. Jep, wyrzucam przez okno. Mm. Dobra.
Mm. No i dobra. Moja, po, moja pochodnia gdzieś. O dobra, zajebiście. Także ten. Także jeżeli jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, lajka pod tym kanałem. Ja już dzisiaj się z wami żegnam, do widzenia i pa pa.